To jak... E,
Krzysiu, ty powiedz lepiej, co na komisariacie słychać.
nie, nie działa.
Działa, mocno.
Nie, patrz. Nie działa.
Bo jak się zamyka, drugim się otwiera. A jak pierw jednym, później drugim.
To którym się otwiera?
No ty, no tym, co tutaj, no.
Otwarte. Zamknięte. Ło!
Byliście, Rafał, na tym, na komisariacie, czy nie?
Ale co?
No?
Nie, nie.
Krzysiek mówił, że wezwanie ma na tego, na Chodora.
Chodora, no. Bo Chodor się odkręcał, że ale Chodor, ale
Ja widziałem zdjęcie tego.
Krzysiek, byłeś na komisariacie, czy nie?
Nie. O kurczę, kluczyki moje.
A co, nie chciało ci się, czy co?
Moje kluczyki.
Radek, Chodor sam może te papiery przecież.
No.
Jak otworzyć? Nie ma.
O, otwarte.
Otwarte.
No najbardziej, żeby się nie liczyło, bo kolor jest akurat.
Co, major, dobry taki, nie?
Ja nie będę kupywał, kurwa.
Co? <laughs> Ty, ty nie musisz, abyś zapłacił.
Rozpierdolił, kurwa.
<laughs> A co to się tam w lesie stało, major?
Samochód rozbity?
No.
Deszcz padał. Wrzawka taka.
No.
Jechaliśmy do Łosia na cmentarz.
No.
Całe te wszystko i po prostu y, zarzuciło go na te.
Radek, a jak tu otworzyć?
No.
Ja mówię, y, na,
Co?
Dupę.
mówię na bok, całe te, na lewą stronę, a mówię, kurwa, uważaj słupek.
No. Ty, od tego mleka tak szaleje na pewno.
Tak.
No tak o.
Ja chyba zamknięty.
Masz.
Co? Tak to nie trzeba tak robić.
No tak nie trzeba, tak się stało się.
No, masz.
Daj, może mnie się uda. Najpierw spróbujemy otworzyć. Nie?
Nie.
To nie od tego.
No,
<laughs> Nie pasuje klucz.
Bo klapa może zmieniona.
Może i tak.
A w środku nie ma żadnego czego? To to się zrobi, Krzysiek.
Innego kluczyka? Ale czemu ten kluczyk nie wchodzi, to ja nie wiem, siłę nie będę pchał, bo zepsuję.
nie.
Nie, coś nie tak. Nie, wiesz, to awaryjne tylko będzie. A, ty, a nie ma Radek? Właśnie może dźwignia jakaś tam jest taka. Na klapę.
Nie, no, no nie ma w, w tym.
Nie ma.
W Oplu.
Nie ma.
No, nie, w Oplu to nie ma.
No ciepło.
No wiesz, używane samochody to zawsze coś jest do zrobienia, nie? To tak nie ma,
Co się zrobi?
A jak się zrobi się?
żeby wszystko działało.
Wymieni się zamek.
I się zrobi, zrobi się.
Jak Radek powiedział, że zrobi, to zrobi.
Zrobi się.
To na kiedy zrobisz?
Co?
Ja by AUDI...
Przed, przed zakupem na pewno zdążę, no.
A na kiedy pieniądze?
Słuchaj,
<laughs>
No.
ja by y, AUDI przyprowadził, a dał mi ten.
A i po co mi to AUDI? Ja nie chcę AUDI.
No czemu?
Zobacz, Radek, weź zobacz najpierw w jakim stanie.
Ja chcę donosy. A, dobra, to zobaczymy w jakim stanie, no.
Bo zaraz...
A co za AUDI?
Zaraz... A nie wiadomo, bo to może ktoś wkręca Krzyśka.
A idź tam przestań tam głupoty, wiesz, że mu ktoś AUDI da za darmo.
Krzysiek, zobacz, zobacz, zobacz jaki Passat właśnie. A Passata nie chcesz?
Oj. A jasne wnętrze, Krzysiek.
Passatów już może wystarczy.
Tak?
Jasne wnętrze.
Przynieść kluczyka, usiądziesz? Przymierzysz się?
To przynieś kluczyka. Masz?
No ale musisz tamte oddać mi najpierw. A, to te.